Hola, ¿qué tal? Witajcie na kolejnej szybkiej lekcji hiszpańskiego. Na tej lekcji nauczę Cię tego, jak powiedzieć po hiszpańsku, skąd jesteś. Przede wszystkim, jeśli chcemy zapytać kogoś o to, skąd jest, skąd pochodzi, zadamy mu pytanie ¿De dónde eres? Możemy odpowiedzieć na trzy sposoby. Możemy powiedzieć o swojej narodowości, na przykład soy polaca, jestem Polką. Pamiętaj, że narodowości w hiszpańskim zapisujemy z małej litery. Możemy też powiedzieć, że jesteśmy z jakiegoś kraju, na przykład soy de Polonia, czyli jestem z Polski. Ewentualnie możemy na to pytanie odpowiedzieć też vivo en, czyli mieszkam w, na przykład vivo en Varsovia, czyli mieszkam w Warszawie. Poprawnym jest też powiedzieć soy de España, pero vivo en Polonia, czyli jestem z Hiszpanii, ale mieszkam w Polsce. Dopiero stawiasz swoje pierwsze kroki w nauce hiszpańskiego? Dołącz do mojego wideokursu Hiszpański Start.